Słuchajcie, już wiadomo, gdzie jestem. Znaczy oczywiście nie jestem sam. Jestem z Wojtkiem, dojedzie do nas Sadi. Listopadowa zasiadka na Krążnie. Jest bardzo zimno, bo mamy trzy cztery stopnie Celsjusza. Już wiem, że sprzęt odmawia posłuszeństwa, słuchajcie, więc przy wywózce trochę było problemów z deeperem, bo praktycznie, nie wiem, on się strasznie szybko rozładowuje, jest zimno, spróbuję go podładować, ale nam się rozłącza co chwilę. Baterie z automatu od razu w pilocie siadły. Także tradycyjnie na samym początku filmu yy, chciałbym powitać wszystkich nowych subskrybentów. Bardzo fajnie, że kliknęliście suba, dziękuję i mam nadzieję, że te filmy będą Wam przynosiły przyjemność z oglądania. Yy, no na razie bez mikrofonu. Rozpoczynamy łowienie. Ja łowię na drobno. Yy, zorganizujemy się tutaj jeszcze, postawię statyw. Ja jestem bez namiotu, jestem swoim karpiowanem. Kolega wziął przyczepę, jesteśmy na stanowisku jedenaście i dziesięć, ale praktycznie zobaczcie, że dziesiątka jest wolna, na dziesiątce nikt od nas nie siedzi. Są tylko kije położone tutaj na tym stanowisku między dziesięć a jedenaście. I jeszcze dojedzie do nas Mateusz wieczorkiem, także raczej koło jedenastki będziemy się wszyscy trzymać. No i co, no do zobaczenia. Zaraz Wam coś nagram. Lecimy drugi raz na szybko. Ale słuchajcie, bateria na czerwono, kurczę. I najlepsze jest to, że nagrałem jedenaście minut materiału. Nagrałem, słuchajcie, jedenaście minut materiału i oczywiście bateria w mikrofonie padła. I jedenaście minut na głucho. Słuchajcie, powiem Wam na szybko, miejmy nadzieję, że dobrze słychać. Zajmujemy stanowiska dziesięć jedenaście, siedzimy na jedenastce. Większość wędek mamy wywiezione na drobno z P V kami, dużo nie nęciliśmy, dosłownie pół łapateczki, żeby gdzieś tam ten towar wylądował. Wszystkie zestawy nasze leżą na około osiem dziewięć metrów.
Na włosach mamy popki, znaczy ja nie mam włosów, mam gumki, więc mamy popki. Aktualnie bawię się fiderkiem. Na tym wcześniejszym materiale miałem nagrane fajne <laughs> branie, agresywne płoteczki, ale kurczę, no nie wyszło. Jest to bez dźwięku. osiem dziewięć metrów, maksymalnie do dziesięciu. Wszystko nam odmawia posłuszeństwa, bo jest naprawdę zimno, czyli bateria nam w Deeper strasznie szybko pada. Bateria w tablecie również, także trochę wyważone na ślepo, aczkolwiek no nie na ślepo, bo znamy tą wodę dosyć dobrze. Łowimy za tym drugim progiem, samymi P V kami. Jest piątek, siedzimy do niedzieli. Przypony, yy, praktycznie tak jak ja zawsze, krótkie czody i Roni Rigi. Macie u góry film yy, z ostatniej zasiadki na P Z W, gdzie właśnie tam opisywałem te przypony, więc odsyłam do tego filmu, żeby zobaczyć co i jak. U mnie Squid Octopus z Warmuza, yy, popek z Decathlonu śmierdzący muszla, czy tam to jest krab, czy monster crab. Mm, o, jesteście świadkami bitki, może teraz druga się nagra. Yy, do tego u mnie jeszcze jest z nasza Squid and Krill, czerwony popek piętnaście milimetrów i tak, dokładnie. W rezerwie czeka Donald. Więc Donald, yy, Donald się motywuje i szykuje się do działania. Yy, Jutro od rana myślę, że Donald będzie leciał, albo od południa. Także no, dwa dni przed nami, jest dość zimno, temperatura wody w okolicach ośmiu stopni. Praktycznie chyba to już będzie nasz ostatni wyjazd w tym roku, jeżeli chodzi o takie dłuższe eskapady. Natomiast jeździmy cały czas dość regularnie. Mieliśmy wodę P Z W, ale słuchajcie, bicie mocne. Mieliśmy kilka wyjazdów na wodę P Z W, ale pustych, ale odkrywaliśmy nowe miejsca na jesień, więc byliśmy ciekawi, co tam się będzie działo. No nie wydarzyło się nic, ryby były, ale no nie na włosach i nie na hakach, tylko po prostu się spławiały. I jeździmy na wyprawy feederowe. Obserwujcie Instagram i Facebook, tutaj na dole macie na pasku yy, Łukasz Oleksiak vlog. I tam na bieżąco, no nie z każdej wyprawy jest film, więc tam na bieżąco mamy takie szybkie relacje fotograficzne, co nam się udało złapać, co nam się połapało, gdzie byliśmy mniej więcej. Yy, także no tyle, słuchajcie, mam drugą baterię, zostawię ją na ryby na kolejne dni, być może yy, uda nam się coś złapać, więc warto by mieć baterię, żeby to ponagrywać. No i oczywiście podsumowanie. Także yy, film dość treściwy, na ile nam bateria pozwoli, na tyle będzie nagrywania. Także do zobaczenia, trzymajcie się, na razie.
O! O! Jedziemy. Branie.
Ciśnij, kurwa!
Witajcie o poranku. Mamy godzinę, zaraz wam powiem dokładnie, chyba dziewiątą trzydzieści. Nocka na Krążnie minęła bez ryby. Yy, tak, dziewiąta trzydzieści. Nocka minęła nam bez ryby. Yy, dojechał do nas o dwudziestej pierwszej Sadi. Oczywiście z... Diperek znowu nam odmówił posłuszeństwa. Dzisiaj go naładowałem przez noc, naładowałem go do pełnego, do zielonego. Zobaczymy, czy wszystko będzie dobrze. Wczoraj coś nie chciał się łączyć, nie wiadomo, czy to temperatura, czy to co się z nim działo. Koledzy z naprzeciwka też chyba nic. Nie wiem, czy widzicie, na szóstce koledzy siedzą. Eee, słuchajcie, no jesień. Jak dla mnie, ja marzyłem o tym wyjeździe, żeby tak późno usiąść na Krążnie. Eee, bardzo fajna woda, jeżeli chodzi o, o taką późną porę roku, bo jest cicho, jest dużo mniej ludzi i to jest najważniejsze. Nie ma, nie ma takiej pełnej obsady stanowisk, która jest tutaj w lato i, i nie ma takiego ciśnienia. Można troszeczkę się, że tak powiem, porozkładać, aczkolwiek tutaj też wożenie na drugi koniec, czy gdzieś pod inne stanowiska nie ma za bardzo sensu, bo tu przy swoim brzegu mamy bardzo fajne miejscóweczki. Tak jak mówiłem na początku, cały czas łowimy na ośmiu dziewięciu metrach, koło południa sobie zmienimy te zestawy, yy, aczkolwiek przewieziemy je w te same miejsca. Nie będziemy nic kombinować, może po jednej wędce wyląduje yy, gdzieś może dwanaście do piętnastu metrów, spróbujemy coś znaleźć. Ale raczej, słuchajcie, ta, ta sama głębokość i, i trzymamy się strategii. Nie widać spławów ryb. Rano widziałem chyba jeden w okolicach szóstki. Nie wiadomo, czy ta ryba tam siedzi, czy, czy, czy gdzieś krąży. Nie za bardzo nam się ta, nie za bardzo nam się pokazuje. Musicie mi dalej wybaczyć za jakość dźwięku. Podejrzewam, że yy, nie za dobrze mnie słychać, bo mikrofon ma cały czas padniętą baterię. Ja szukałem tej baterii wczoraj wieczorem, ale nie mogłem jej znaleźć. Spróbuję może jeszcze w drugiej torbie być. Jeszcze jest jedna szansa na jednym pudełeczku, więc może jeszcze się trafią. No i co, no moi drodzy, no siedzimy, no Krążno, świetne, świetna miejscówka. Yy... I tyle. Nęcimy punktowo cały czas, żadnych zmian strategii, kompletnie nic. Sadi tylko zastosował tonącą dwudziestkę. Tak to łowimy wszystko na popkach i jesteśmy tylko na popku. Eee... Dostałem kilka pytań od Was w komentarzach odnośnie zawodów na przyszły rok. Czyli coś się gdzieś wybieram, czy jakaś wspólna zasiadka. Powiem Wam, że próbowałem zapisać się na srebrny hak, ale oczywiście miejsc już nie było. Spróbuję jeszcze się dostać na jesienne żerowanie z damem.
Yy, może się uda. Natomiast tutaj na Krążnie w czerwcu będą zawody i tutaj jestem zapisany z Wojtkiem. Na tych zawodach w czerwcu będziemy. Natomiast nic innego raczej nie przewiduję. Yy, Senger nie. Także myślę, że z zawodów to raczej tyle. Głównie będziemy się opierali na dwóch wodach P Z W. Mamy jedną nową wodę wytypowaną. Mamy nową miejscówkę totalnie. Spróbujemy coś z tym zrobić. Także to będzie na, na przyszły sezon, jeżeli chodzi o filmy, to raczej, raczej w tę stronę. Tyle ode mnie w tym wejściu. Trzymam baterię, bo może się ryba trafi. Do zobaczenia.
Witajcie moi drodzy. To już drugi dzień, y, ostatniej naszej zasiadki. Tak naprawdę ja już się zwijam, jak widzicie. Y, tak naprawdę druga doba, y, nocka minęła bez ryby. Co wam mogę powiedzieć, że w ciągu dnia miałem jedną rybę. Teraz zobaczcie, jak wyglądał hol.
Ty może ten, ty może on trenował gdzieś w Meksyku w basenie, ty kurwa radzi sobie kurwa dobrze.
Ten kurwa ty.
Ja nie, ja tu jestem, wiesz, o, o czterdzieści...
Za pół godziny, za pół godziny będziemy dzwonić do ciebie.
Za, nie, zobaczysz, jak to jest ta ryba, bo to, to może być ta ryba, bo tak samo się zachowuje, to godzina.
No i co, nieźle było, nie? Także <laughs> powiem wam, że Trio Rex kurczę wariował, a tutaj widzicie ryba, która tak właśnie nami pozamiatała. No i jak widzieliście, jest to moje nowe P B, jesiotra z Krążna, sto piętnaście centymetrów, bardzo fajna ryba, bardzo silna, naprawdę myślałem, że to będzie duża ryba, ale niestety nie był to karp, tylko jesiotr, z czego ja jestem bardzo zadowolony. Tak naprawdę jest to jeden z ostatnich filmów pewnie w tym roku. Miejmy nadzieję, że coś jeszcze trafi się z sesji piwnicznych. Także jeżeli wam się podobał, dajemy łapkę do góry. Jeżeli chcecie oglądać dalej, dajemy suba, także będę bardzo wdzięczny za wszystkie subskrypcje i ponownie wielkie dzięki, że jesteście ze mną i do miłego zobaczenia na kanale. Cześć, trzymajcie się.